Nie rzuci ziemi.
21 maja 2023 roku odbyły się uroczystości upamiętniające 108. rocznicę Bitwy pod Konarami Legionów Józefa Piłsudskiego. W tematykę tych wydarzeń wprowadzili uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów Bitwy pod Konarami w Konarach.
Niedawny by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył.
Mszę świętą polową odprawił ksiądz kanonik dr Andrzej Barzycki, sędzia Sądu Biskupiego w Sandomierzu. Eucharystię koncelebrowali ksiądz kanonik Henryk Henzel, dziekan dekanatu klimontowskiego oraz ksiądz kanonik Zbigniew Kuras, proboszcz parafii w Olbierzowicach.
My przychodzimy tutaj jako duszpasterze miejscowi, jako władze z potrzeby serca, by wspominać naszych bohaterów. I wy też tak przychodzicie w to miejsce, które wiele razy mijałem, jadąc drogą tutaj od Olbierzowic na Iwaniska, ale od historii nie da się uciec. Historia jest nauczycielką naszego życia. Tylko byśmy powiedzieli, jak mało ludzi również dzisiaj z historii wyciąga właściwe wnioski. Cieszymy się, że nasi praojcowie wyciągali właściwe wnioski.
Słowa podziękowania do zgromadzonych skierował również proboszcz olbierzowickiej parafii ksiądz Zbigniew Kuras.
Domagaliśmy po prostu prawdy. Tej prawdy historycznej, którą dziś widać po wielu latach, czy po ponad 100, czy ponad 70, próbuje się coraz bardziej zakłamywać. Tak jak mówił kaznodzieja, nie mieliśmy w historii ani przyjaciela ze wschodu, ani z zachodu, a również i na południu trudno było nieraz szukać przyjaciół.
Po mszy świętej część oficjalna rozpoczęła się hymnem państwowym. Następnie głos zabrali zaproszeni goście.
Jak co roku spotykamy się pod obeliskiem w Konarach, aby uczcić pamięć walczących i poległych o wolność naszej ojczyzny.
Drodzy zebrani, mija 108 lat od wydarzeń, które trwale wpisały się w karty historii polskiego żołnierza. W bitwie pod Konarami brygada poniosła duże straty. Według różnych źródeł zginęło około 709 żołnierzy. Bitwa pod Konarami była jednym z kolejnych czynów zbrojnych naszego narodu, która zaowocowała w konsekwencji odzyskaniem niepodległości w 1918 roku.
To właśnie tu, na terenie tej gminy, my możemy się uczyć patriotyzmu. Ta ziemia jest przesiąknięta krwią naszych bohaterów, bo kiedy trzeba było walczyć o Polskę, o wolność, zawsze synowie tej ziemi stawali, by tę walkę podejmować. Pomniki, mogiły, groby świadczą o tym doskonale.
Bo tylko silne państwo może zagwarantować bezpieczeństwo i rozwój narodowi, który go stworzy. Ale z drugiej strony nie będzie silnego państwa, jeżeli nie będzie silnego narodu, bo tylko naród silny, naród, który ma wpojone wartości, jest w stanie stworzyć silną gospodarkę, silną armię, walczyć w obronie swoich granic, kiedy przyjdzie taka potrzeba.
Trudno w to uwierzyć, patrząc na tą wspaniałą, buchającą wreszcie obudzoną do życia zieleń, że ponad 100 lat temu w tym miejscu miała miejsce jedna z najkrwawszych bitew w historii Polski. Bitwa, która po raz kolejny dała przykład wspaniałego męstwa polskiego żołnierza. Bitwa tragiczna. Nie pierwszy i nie ostatni raz niestety Polak strzelał do Polaka, brat walczył z bratem. Ale mimo iż nie była to ich wojna, mimo już formalnie Polski na mapach Europy nie było, to ich ofiara krwi młodego życia nie poszła na marne. I ten fundament, jakim ich było ich życie, pozwolił na odbudowę wolnej i niepodległej Polski.
Następnie przy dźwiękach werbla przy pomniku delegacje złożyły wieńce i wiązanki kwiatów, oddając tym samym hołd poległym legionistom.
Pamięć poległych uczczono również salwą honorową w wykonaniu chorągwi Rycerstwa Ziemi Staszowskiej.